Druga część urlopu za mną, e, jeszcze przede mną kilka wyjazdów służbowych w tym miesiącu, ale to wszystko powoduje, że wkrótce na kanale pojawi się sporo ciekawych informacji, no i recenzji i unboxingów różnego typu sprzętu. Dzięki uprzejmości sieci sklepów Komputronik dotarł do mnie najnowszy smartfon Motorola, Motorola G trzeciej generacji z tego roku, czyli dwa tysiące piętnastego. Co urządzenie ma w środku i jak się prezentuje zawartość? Zaczynajmy. Jak widzicie, pudełko jest dość niewielkich rozmiarów i dotarło do mnie nowe. Nówka sztuka nieodpakowana i mam tą przyjemność przeciąć plombę, co bardzo lubię robić. Chyba każdy, kto kupuje nowe urządzenie, e, lubi właśnie ten moment, kiedy jako pierwszy dostaje się do swojego pudełka. Wbrew pozorom e, urządzenie nie jest w wersji kolorystycznej fioletowej, purpurowej, czy jak byśmy go nie nazwali, e, jej wersji. E, jest czarne. Telefon w wersji kolorystycznej czarnej. Mamy tutaj ładną obrazkową instrukcję obsługi, jak zdjąć klapkę, żeby dostać się do slotu kart SIM i slotu kart microSD. No a jeśli chodzi o zawartość pudełka, no to mamy tutaj kartę gwarancyjną, jakieś krótkie wprowadzenie do użytkowania telefonu, a w pudełku mamy jeszcze o, dość dużo papierków. To samo co tu, tylko że w wersji angielskiej. No i instrukcja obsługi już taka dość długa. A właściwie to nie jest instrukcja obsługi chyba. Tu mamy informacje na temat bezpieczeństwa norm i przepisów. Grubą, bo w wielu różnych językach. Oprócz tego mamy kabelek mikro U S B, pełnowymiarowe U S B, wydaje się stosunkowo długi. No i co ciekawe, nie ma przejściówki sieciowej do ładowania. Czyli mamy sam kabel, nie mamy tej wtyczki, która, dzięki której moglibyśmy ładować telefon. To jest dość ciekawe. Hmm. Pierwszy raz się chyba spotykam z czymś takim, żeby w pudełku nie było e, właśnie tej przejściówki. To jest dość dziwne, no ale <laughs> cóż, nic z tym nie zrobimy. E, na ekranie mamy folię. Folia nam mówi o najważniejszych komponentach, które znajdziemy w środku. No i przede wszystkim mamy L T E, mamy ochronę I P X siedem, to oznacza, że jest telefon wodoodporny. I oczywiście na słodką wodę tylko i wyłącznie, do półtora metra głębokości przez maksymalnie trzydzieści minut. Mamy tutaj aparat trzynaście megapikseli z Nexusa sześć, co prawdopodobnie jest największym atutem tego telefonu, ale oczywiście to sprawdzę w praktyce. Mamy kamerkę do połączeń wideo i do selfie pięć megapikseli. Akumulator, którego jestem strasznie ciekawa, dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt miliamperogodzin.
Kartę S D, a właściwie microSD, no i procesor czterordzeniowy Snapdragon czterysta dziesięć. Rzeczą, o której warto tutaj wspomnieć, jest niewątpliwie fakt, że w Polsce do sprzedaży trafił model z jeden gigabajt pamięci operacyjnej RAM i z osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej. Jak widzicie, zdjęłam obudowę i naszym oczom okazało się dwa gniazda. Mamy slot kart SIM, jak widzicie, jest to wersja single SIM i slot kart microSD. Na tylnym panelu mamy także obiektyw aparatu z podwójną diodą doświetlającą. Początkowo dla osób niezorientowanych, ewentualnie byłych posiadaczy smartfonów L G, może się wydawać, że to jest jakiś przycisk z tyłu, ale nim nie jest. Natomiast przyciski regulacji głośności mamy na prawej krawędzi, nad nimi mamy włącznik. Na dolnej krawędzi umieszczony został port microUSB. Lewa krawędź jest pusta, z kolei u góry trzy i pół milimetrowy jack audio i mikrofon. Drugi mikrofon, próbuję się doszukać drugiego, ale póki co nie jestem w stanie go znaleźć. Ciekawe, czy on tu w ogóle jest. No i tak prezentuje się Moto G trzeciej generacji. Ja sobie go pozwolę teraz włączyć, skonfigurować no i przez najbliższy czas będę go sobie testowała. Tymczasem będę próbowała bez moich paznokci, których się pozbyłam, jakoś usunąć tą folię zabezpieczającą, co wcale nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. No ja na pewno sobie z tym poradzę. Przy okazji widzimy, ile trwało pierwsze uruchomienie. Dobra, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Motorola Moto G trzeciej generacji, czyli dwa tysiące piętnaście, ja standardowo polecam się do kontaktu, a tymczasem pozdrawiam Was serdecznie. Katarzyna Pura, tabletowo kropka p l.